Are we recording? Hello!
Hello, dzień dobry, halo Centralo.
Dzień dobry, halo!
Słuchaj, obiecałyśmy w niedzielę, że jeszcze opowiemy o praktycznych aspektach przetrzymywania w domu urny i naszych przodków. Słuchaj, porozmawiajmy o tym, bo to jest ciekawy temat, wydaje mi się, i myślę, że możemy popełniać błędy i sobie zamiast pomagać, szkodzić. Mówiłyśmy w niedzielę o tym, żeby zrobić sobie w domu jednak ołtarzyk i w cudzysłowie ołtarzyk, ale takie miejsce, gdzie będzie miejscem praktyki duchowej. I fajnie jest coś takiego mieć i fajnie w takim miejscu też mieć jakieś wspomnienie swoich bliskich albo osób bliskich, które odeszły. Czy zgadzasz się z takim podejściem? <laughs>
<laughs> Słuchaj, nie wiem, czy ja się zgadzam, ale Feng Shui na pewno się zgadza i ma nawet określony kierunek w siatce Bagua, to jest South East, czyli południowy wschód. W living roomie, czyli w miejscu, w którym, wiesz, w sercu domu, możemy trzymać w tym kierunku, w tym miejscu zdjęcia przodków. Ale widzisz, to jest też trochę tricky, bo tutaj taki disclaimer mały, taka gwiazdka. I znam osoby, które mocno się trzymają przodków i tylko ich dom jest o przodkach, wiesz, czyli mają mnóstwo zdjęć, mnóstwo pamiątek, otaczają się tym. I to jest trochę niebezpieczne w momencie, w którym te osoby na przykład chorują, na przykład mają problemy ze zdrowiem i muszą iść do życia, jak to mówi Hellinger, iść do życia, to wtedy proponuję, żeby usunąć zdjęcia przodków, to znaczy nie trzymać ich tak dużo, a może zostawić tylko jedno zdjęcie. Bardzo często to są też duże fotografie, wiesz, to jest coś, co jakby dominuje living room, a living room ma być living. To jest o życiu.
Portret dziadka,
Wielki, mam 1,7 m.
jak to mój mówi, portret założyciela rodziny.
Dokładnie.
<laughs>
Dokładnie. Niech to będzie zdjęcie takie z rozmiaru portfelowego.
Czyli bardziej medalion. Rozumiem, że bardziej medalion.
Medalion. Medalion.
Plakat.
Tak, ale wiesz, bo to też jest ciekawe, bo wszystko to, co się otaczamy, inklinuje, coś jakby łączy nas z czymś, tak? I w momencie, w którym mamy mało chęci do życia, ponieważ jak chorujemy, to znaczy, że coś się dzieje, jak chorujemy bardzo i mamy mniej energii, to też nam to nie da energii. Mówiłyśmy o tym, tak? Ile rzeczy dodaje energii, a to, jeżeli jest zbalansowane słusznie, to będzie cudownym elementem naszej codziennej praktyki, bo będzie nam przypominało o tym, że były osoby w życiu, które są dla nas ważne w odpowiednim miejscu i w tym living roomie mogą się znaleźć.
Mówię w living roomie i podkreślam, że to powinno się dziać właśnie w sercu domu. Nie trzymajmy zdjęć przodków w sypialni absolutnie, bo też widziałam takie osoby, które to trzymają. Będziemy mówić kiedyś o sypialni bardziej, więc zatrzymam się tylko na tym, żeby pozostać jeszcze w takim refleksyjnym modzie, <laughs> który wykreowałyśmy na ostatniej pogadance. No i co? Azja uwielbia ołtarzyki, tak? Ołtarze są blisko wyjścia albo właśnie w living roomie, bo też layout domu jest trochę inaczej skonstruowany. Nie ma przedpokoi, od razu się wchodzi do domu i tak dalej, więc to jest trochę inaczej. Natomiast te ołtarze są widoczne. Na ołtarzach stawiamy też podzięce, owoce, wszystkie dary, które oddajemy Bogom i swoim przodkom. No i to też jest miejsce, w którym zdjęcia przodków mogą się znaleźć. No ale one też mają swoje zadanie, tak? <laughs> My się modlimy przy tych ołtarzach w Azji, czego też nie ma w Europie, ponieważ w ogóle myślenie o śmierci jest bardzo jakby wpisane w życie. To, o czym ostatnio mówiłyśmy, tak, że memento mori daje, jeszcze bardziej afirmuje nam takie podejście do życia bardzo duchowe. <laughs> Powiedziałabym bardziej tak, bo pamiętanie o tym powoduje, że my jakby łapiemy dystans i też łapiemy równowagę i wracamy też do takiej równowagi wewnętrznej i spirytualnej.
Czyli podsumowując, to, co warto jest zrobić, też żeby się właśnie mieć takie połączenie i żeby pamiętać, skąd jesteśmy, to warto jest, tak jak ja rozumiem, mieć jednak jakieś takie małe wspomnienie osób, które odeszły, albo szczególnie osób nam bliskich, albo tych, z których czerpiemy inspirację, z których czerpiemy siłę, no bo też nie każdy bliski, który
Absolutnie.
jest tym źródłem, przepraszam cię, nie każdy bliski, który odszedł, jest tym źródłem energii dla nas. To powinien być living room, czyli ta centralna część domu, ale to też nie, ale nie w centralnej części tego miejsca, rozumiem.
Tak.
To nie jest zdjęcie babci na stole, tylko raczej takie wygospodarowane miejsce, gdzie można takie sobie zdjęcia ustawić i jakieś wspomnienie ustawić, ale wtedy też pozbierać to z domu i <laughs> nie siać tym po całym domu, rozumiem, tak?
Mhm. Tak, tak, absolutnie tak. Wiesz co, im bardziej o tym myślę i też, tak jak ci powiedziałam, znam ludzi, którzy uwielbiają to i są jakby w tym, tak? Może przesadzając w jedną stronę, to myślę, że taki zdrowy balans należy zachować, bo są takie osoby, które nam dają energii, są takie osoby, którym codziennie rano chcesz powiedzieć cześć mama, wszystko dobrze u mnie, wiesz. I to jest piękne, bo to jest moim zdaniem to też jest duchowa praktyka. To jest też powracanie do tego, co jest ważne i takie, żeby użyć dobrego słowa, jakby osadzanie siebie. Czyli wiesz, jakby zaczynasz to, osadzasz, bo widzisz to i to jest jakiś rodzaj kotwicy na to i myślę, że to jest po prostu piękne. I warto też zobaczyć, jak to na ciebie działa, nie? Czyli też jestem takim zwolennikiem tego, żeby zobaczyć, testować, zobaczyć, jak to działa, jak się z tym czuję. I tak jak powiedziałaś, nie siać po całym domu, jest odpowiednie miejsce na to dedykowane, które też dobrze ci robi, dobry kierunek, żeby powiedzieć swoim przodkom hello codziennie rano. Myślę, że fajne. Lub zainkorporowanie tego do praktyki medytacyjnej, jeżeli mamy jakieś ołtarze medytacyjne w domu i potrzebujemy i wiemy, że to nam dobrze robi, to <clears throat> portret mamy czy taty, tak, jak jest dla nas ważny, to myślę, że będzie bardzo ważnym elementem też tam, bo wtedy możemy ją jakby też jakby brakuje mi dzisiaj słów, nie wiem, przepraszam cię, ale chyba cały czas ostatnio mówiłam po angielsku i chyba 3 słowa po chińsku i teraz <laughs> cały czas one mi przychodzą do głowy. Ale jakby wpisanie też naszą praktykę duchową właśnie tych elementów, więc.
Znaczy ja w ogóle myślę już tak, abstrahując od tego, gdzie to postawimy, że fajnie jest traktować przodków jako źródło naszej siły. Nie tylko jako miejsce, gdzie wiesz, wspominasz i myślisz sobie, o szkoda, że mama odeszła, tylko właśnie patrzeć, co dobrego oni ze sobą niosą i jako takie miejsce mocy też traktować taką, przepraszam cię, ale Fifi ma dzisiaj z kolei na szkło, więc szczeka. W każdym razie jako takie miejsce mocy, jako takie miejsce, gdzie możesz pomyśleć, za co tą osobę cenię, co ona mi dała, czego mnie nauczyła i
Tak, tak.
już.
Zobacz, powiedziałaś coś pięknego, powiedziałaś porównanie też zrobiłaś, powiedziałaś szkoda, że odeszła, a później powiedziałaś daje mi moc i teraz co daje nam moc, bo mamy nie ma z nami i teraz mówienie szkoda, że odeszłaś nie daje nam nic, wręcz powoduje, prawda, że jakby przypominamy sobie o czymś, czego nam brak, a jeżeli mówimy, nawet sama poczułam tą moc, jak powiedziałaś, że się wita, że daje mi moc, że to doceniam, że była w moim życiu, to Jezu, aż mi się płakać chce, to wydaje mi się, że wtedy daje. Jakby it's up to us. Co z tym zrobić?
Dokładnie, dokładnie tak, więc może ten listopad też jest fajnym takim momentem, żeby się nauczyć doceniać i nauczyć się nawet być wdzięcznym za to. O, też brzmi dziwnie, nie? Ale być wdzięcznym, że odeszli, ale czasami przez to, że odeszli, mamy z nimi więcej kontaktu i więcej wiemy o nich i więcej czerpiemy z nich, jak żyli.
Tak. Tak.
W związku z tym może też na to spojrzeć z tej strony, tak? Żeby też być wdzięcznym, że byli i wdzięcznym, że odchodząc tyle nam zostawili.
Tak, tak. Tak.
I tego cieszyć się po prostu nawet z tego, że Właśnie z tego, że ich nie ma. No nie wiem, jak to powiedzieć, ale gdzieś wewnętrznie właśnie to tak czuję, nie? Żeby też zrobić z tego celebrację.
Tak, bo zrobisz celebrację w momencie, w którym jeszcze, może to jest dobra praktyka, ja to zrobię i też zachęcam, jakby napiszę, za co jestem wdzięczna. Napiszę 3 rzeczy dobre i będę o tym pamiętać, tak? Bo są takie rzeczy i dobra, chyba musimy kończyć, bo ja się upłaczę. <laughs> Dzisiaj ja.
O. <laughs> No dobra, jeszcze chwilę, daj.
Ja chyba jestem nadal w fazie wzruszu, <laughs> wiesz, po Tybecie.
Weź się popłacz, weź się popłacz.
Dobrze, Fifi, słyszy cię ciocia. Ciocia z zagranicy.
Słuchaj, no to kończymy.
Buziaki.
Pa.